Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. Tak bowiem napisane jest w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze Pana parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do matki Maryi: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A Twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam, jak wypełniają się wszystkie zapowiedzi i proroctwa w Panu Jezusie. Tak jak powiedzieliśmy sobie, cały Stary Testament zmierza do Jezusa. Cały Stary Testament zapowiada nam historią swoją, proroctwami, przepowiedziami, zapowiedziami, wszystkim wskazuje na osobę Jezusa Chrystusa. I osoba Symeona, o którym usłyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, tam jest jeszcze Anna, która sprawiedliwa, która e, też czekała. Więc te dwie postaci są jakby symbolem ludzi czekających na Jezusa. I Matka Najświętsza i Święty Józef przynoszą dzieciątko do świątyni. Przynoszą, aby przedstawić Panu, aby wypełnić prawo. To przedstawienie Panu staje się pierwszym takim spotkaniem Pana Jezusa ze swoim ludem. No bo pierwsi, którzy przyszli Pana Jezusa przywitać, byli pastuszkowie. Teraz to Jezus jest przynoszony do świątyni i na Jego spotkanie wychodzi starzec Symeon i prorokini Anna. No właśnie, w osobie tego starca Symeona, który całe życie czekał na Zbawiciela, któremu zostało objawione, że nie umrze, dopóki nie ujrzy Zbawiciela. Teraz ta cała obietnica Boża spełnia się, ona wypełnia się w tym momencie. Duch Święty mówi Szymeono, Symeonowi, aby wyszedł na spotkanie tego dzieciątka. I w dzieciątku Jezus on rozpoznaje Syna Bożego. Jego piękny hymn, który jest hymnem człowieka starego, odchodzącego, ale człowieka, który w pełni wdzięczności dziękuje za to, że Bóg pozwolił mu zobaczyć zbawienie. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Moi drodzy, tu właśnie usta Symeona wypowiadają coś niezwykle ważnego. Jezus jest światłem na oświecenie pogan, światłem, na które czekaliśmy cały Adwent. Przypomnijmy sobie nasze msze święte roratnie, nasze skupienie Nasze rozważanie, nasze zapatrzenie się w światło świecy. I teraz to wszystko było zapowiedzią. Dziś spełnia się w każdym miejscu, w każdym momencie ta zapowiedź. Prawdziwe światło przychodzi razem z Panem Jezusem. Światło na oświecenie pogan i chwała ludu Twego Izraela. To jest zapowiedź, że Pan Jezus przychodzi dla wszystkich. Skoro dla pogan, to znaczy dla całego świata. Wiemy, historia Pana Jezusa zaprowadzi nas pod krzyż, Jego śmierć, Jego zmartwychwstanie i rozesłanie swoich uczniów na cały świat. Idźcie i nauczajcie i chrzcijcie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tak będzie wypełniała się ta wielka misja, to wielkie posłanie. Nic dziwnego, że ojciec Józef i matka Maryja dziwią się, co jest powiedziane. Wtedy Symeon błogosławi ich, rodziców, i zwraca się już bezpośrednio do Maryi. Oto ten, czyli Jezus, przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. Po czym Symeon wypowiada to proroctwo, a twoją duszę miecz przeniknie, aby wyszły na jaw zamysły serc wielu. Zapowiedź boleści Matki Najświętszej, zapowiedź jej współcierpienia, zapowiedź tego, jak mówiłem w ostatnim kazaniu, że historia świętej rodziny to nie jest jakaś tam słodka historia, tylko historia pełna dramatów, pełna wyzwań, pełna trudnych sytuacji. Matka Maryja jest tutaj pięknym przykładem tego, ile będzie musiała wycierpieć, ile będzie musiała przejść, aż będzie musiała oddać Syna Bożego na krzyżu dla zbawienia świata, jedynego Syna. Kochani, Symeon, prorokini Anna, Matka Najświętsza, święty Józef, są wszystko postaci, które są świadkami wypełnienia się wszystkich zapowiedzi. I tak samo, moi drodzy, w naszym życiu Pan Bóg chce te wszystkie proroctwa, zapowiedzi, obietnice wypełnić. Zawsze kluczowe jest, czy my to światło Chrystusa przyjmiemy, czy my otworzymy nasze serca na Pana Jezusa, na Jego miłość. Dziś w oktawie Narodzenia Pańskiego, wtorek świętego Antoniego, jak zwykle pobłogosławimy chleb, przyjmiemy błogosławieństwo. Święty Antoni w piękny sposób wzywa słuchaczy swoich kazań, aby otworzyli swoje serca, aby swoje ciemności oddali Panu Jezusowi, który jak światło oświeca wszystko to, co ciemne w naszym życiu.
A więc, moi drodzy, nie ma takiej rzeczy, której Bóg by nie mógł oświecić i uzdrowić. Niech to słowo, niech ta przepowiednia, zapowiedź, która się właśnie wypełnia, będzie dla nas zaproszeniem, aby dobrego Jezusa do naszego życia zaprosić.